Dzień dobry, dzień dobry. I w kalendarzu już pierwszego czerwca. Ja zaczynam dzień od śniadania. Kolagen plus do tego chleb z ziarnami, polędwica sopocka sparzona, do tego ogórek, a na drugie śniadanie na wynos wafle takie kukurydziane o smaku pizzy, baton proteinowy z Biedronki, to jest z Lidla, to jest z Biedronki. I tutaj takie drugie śniadanie jabłko cynamon. Także cudownego dnia póki co. Jak zwykle jadąc mam wesołą akcję. Panowie właśnie rozsypują kamień na torach. Ten pierwszy wagon, który gdzieś tutaj widzicie, miało właśnie takie po boku coś spuszczone i sypią kamień. A już myślałam, że coś się zepsuło i trzeba będzie zawracać. Lunka wyszła, słuchajcie, a bąbelki, o, o tak. Jedne tu szaleją, a ten tutaj szaleje. Tak? No. Te dwa śpią, to ich nie tykamy. A te chcą się bawić. Tak mi się wydaje, że chcą się bawić. Słodziaki, maluchy, maluchy rozrabiaki. O, o, i proszę. I gilgotać mnie. No tamten też zasnął. Bombisław to jest Bombisław dwa, czyli Anubis dwa. Ma w tych samych miejscach plamki i się śmieje, że to jest Anubis dwa, prawda? No. No i już się dobiera. I już przeszkadzam, i już przeszkadzam, i już przeszkadzam. Sam nie mogę spać i przeszkadzam innym. Prawda? Piona. Piona. No, no i zobaczcie. I zobaczcie tego małego. Czy to nie jest słodkie? Czy to nie jest słodkie? Psik na zdrówko. Na zdrówko. Dzień dobry. Już są coraz mądrzejsze. Wszystkie już mają oczka pootwierane, tak patrzą. Nie wiem, czy one, wiecie, widzą już, czy nie. Gdzieś tam, o! Coś tam czytam, ale już są coraz mądrzejsze. O, zobaczcie, jak tu się biją. Jak tu się biją. Jak tutaj łapeczką, tak? <laughs> Mały rozbójnik. I mamy, słuchajcie, grad. Dosłownie grad. Zobaczcie. Mamy maj. Ej, czerwiec. Pierwszy czerwca. Tak, moi drodzy, mamy już popołudnie.
Ja wróciłam już z miasta. Zabieram się teraz za obowiązki domowe, za chwileczkę szybciutko pranie, ale chciałam Wam pokazać kilka rzeczy z Biedronki i z Rossmanna, które kupiłam. Z Biedronki fajna promka jest, ale to Wam za chwileczkę o tym powiem. Najpierw przedstawię Wam, przedstawię, pokażę. Tu mamy kulę do kąpieli Romi, Rominika, Dominika Rupińskiego. Coś mi się dzisiaj plącze język. Chyba przez to, że pogoda się poprawiła. No tutaj ogórasy, kiełki, rzodkiewki. Ostatnio bardzo polubiłam ponownie kiełki, także daję gdzie tylko mogę. I tutaj mamy właśnie te kule do kąpieli. Są to, wiecie co, ja myślałam, że one mają gdzieś tam jakieś zapachy, ale, ale nie widzę, żeby coś miało, było opisane, że ma na przykład jakiś zapach. Tylko tyle, że ta jest różowa, ta jest niebieska i ta powinna być w sumie fioletowa, prawda? Kule, powiem Wam, są dosyć spore. One mają sto sześćdziesiąt pięć gram, czyli to jest troszkę więcej niż te takie standardowe, także na pewno będziemy testowały. I muszę Wam powiedzieć, że one, jak je wącham, chyba ta bardziej, ta różowa tak cukierkowo bardzo pachnie, niebieska aż tak mocno nie. A jeszcze zobaczę tą fioletową, otworzę, bo ta różowa to naprawdę takimi cukiereczkami pudrowymi pachnie. Ta fioletowa najbardziej pachnie taką chemią, czyli takim, wiecie, typową kulą taką do kąpieli. Różowe takie cukiereczkowe, naprawdę cukierki pudrowe, a niebieski taki bliżej nieokreślony, dla mnie bynajmniej. Dajcie znać w komentarzu, czy testowałyście, czy u Was jest taki szał. Ja akurat wzięłam, bo lubimy mieć kulę do kąpieli, a była jakaś oferta, więc sześć dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże za jedną. I w Biedronce, słuchajcie, jest teraz oferta promocyjna, że jak weźmiemy dwa, dwa płyny Eveline, to mamy je za piętnaście złotych. Normalnie jeden kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a jak weźmiemy dwa z kartą Moja Biedronka bądź z aplikacją, bo teraz już też się pojawiła aplikacja Biedronki, to mamy te dwa płyny w takiej samej cenie. Miałam wziąć jeden tylko, bo tak jak Wam mówiłam, ten z Be Beauty mnie uczulił. I nie tylko mnie, bo moje dziecko dzisiaj mi powiedziało, wiesz, mm, mnie buzia piekła po tym płynie. Ja mówię, to czemu mi nie powiedziałaś? No ale dobra. Także wzięłam ten z aloesowym, z kwasem hialuronowym z aloesem, z wodą kokosową i z ogórkiem. U mnie się bardzo fajnie sprawdził ten płyn. Mamy już tam resztkę, więc będzie na długi, długi czas. Wzięłam dwa i z Rossmanna, słuchajcie, wzięłam do przetestowania maseczkę Peel Off.
Szukałam tej ostatniej, którą miałam i zapomniałam całkiem, jak się, jak ona wyglądała, więc spadło na tą złoto i kwas hialuronowy i ta maseczka była za złoty pięćdziesiąt. Dwa lakiery neonowe, tutaj tak nie widać tego mm, dokładnie, jest to taki róż i taki żółtawy kolorek i mam nadzieję, że się, nie, no zwykłe lakiery, Lovely. I lakiery były po sześć, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. I wzięłam jeszcze żele pod prysznic. Mamy tutaj naturalne ekstrakty z maliny i limonki, po prostu pachnie obłędnie. I drugi z naturalnym ekstraktem z arbuza, też bardzo pięknie pachnie, chociaż ten malina limonka pachnie o wiele, wiele ładniej. Fajnie to wygląda, bo mają identyczne właściwie opakowania. Tutaj jakby tak ktoś nie przyjrzał się, to by pomyślał, że to jest to samo. I te żele były standardowo po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Także jak widać, haul niewielki. I cóż, kochani, ja będę się z Wami żegnała. Dajcie w ogóle znać, czy sprawdza się u Was również ten płyn, czy kupujecie żele z Isany, czy raczej są dla Was za tanie i, i, i przechodzicie obok tego. Ja, tak jak mówię, szukałam neonowych jakichś lakierów, w ogóle lakierów takich zwykłych, wszędzie są żele, hybrydy. Ja chciałam najzwyklejsze i udało mi się właśnie jakimś fuksem dzisiaj w Rossmannie mm, złapać. Także nie przedłużając, ja gorąco dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi, będzie mi bardzo miło. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.